Interior Concept Brunch to ma być taki cykl spotkań, podczas którego architekci, projektanci, ale też i wykonawcy mogą do nas przyjechać i nie tylko zjeść jakieś spóźnione śniadanie czy wypić kawę, ale nabyć czy to darmowe wzorniki, czy to skonsultować się z naszymi doradcami technicznymi. Cały dzień praktycznie mamy zarezerwowany właśnie dla Was, żebyście mogli tu przyjechać e, i z nami po prostu porozmawiać o swoich projektach, o nowych projektach, e, a może coś Wam podpowiemy, mamy w tym doświadczenie. Także serdecznie zapraszamy co czwartek od godziny dziewiątej do piętnastej, ale też jesteśmy do siedemnastej na ulicy Goleniowskiej dwadzieścia siedem w Szczecinie.